Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak edytować harmonogram trybu Nie Przeszkadzać w telefonie VIVO V50 Lite. Na początku przechodzimy do ustawień i zjeżdżamy w dół do zakładki dźwięki, wibracje. Tutaj zjeżdżamy w dół do opcji Nie przeszkadzać, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki harmonogramy. Teraz, jeżeli chcemy edytować harmonogram, naciskamy na niego. Tutaj możemy wybrać opcję edytuj i wtedy możemy zmienić nazwę tego harmonogramu. Dajemy sobie OK, aby zapisać. Możemy tutaj włączyć czy wyłączyć ten harmonogram, wybrać dni, w jakie ma się powtarzać, wybrać godzinę rozpoczęcia oraz godzinę zakończenia. Możemy też włączyć lub wyłączyć, jeżeli alarm zadzwoni, no to wtedy wyłączy się ten tryb. I możemy też wybrać opcję działania trybu Nie Przeszkadzać, w którym sobie możemy wybrać odpowiednie opcje, które mają działać oraz które mają nie działać podczas trybu Nie Przeszkadzać. Na przykład możemy sobie włączyć przypomnienia, ale wyłączyć alarmy czy dźwięki multimediów. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!